Ja jestem w Sikorce na ulicy Skowronkowej, czyli jestem na skrzyżowaniu przy tutejszym przejeździe kolejowym koło tutejszego dworca. No i będę chciał jechać w prawo. No znaczy bez względu na to, w którą stronę chciałbym jechać, zwróćmy uwagę na znak jadąc z tej strony, komu w takiej sytuacji ustępuje. Przede wszystkim ustępuje pojazdom z prawej oraz pojazdom z przeciwka, bo tak przebiega droga z pierwszeństwem. Dla pojazdów, które są po mojej lewej stronie, ja jestem po stronie prawej, czyli przed tymi pojazdami od strony lewej ja jadę jako pierwszy, czyli jechałbym, można powiedzieć, w kolejności jako trzeci, czyli pojazdy z przeciwka jadące z przejazdu, pojazdy z prawej jadące czy to na przejazd, czy w kierunku Ząbkowic na wprost. Ja i dopiero pojazdy jadące od lewej strony. Czyli zamierzam jechać w prawo. Mimo wszystko upewniam się, że nic mi tutaj nie jedzie, nikt nie wymusza pierwszeństwa i skręcam w prawo na ulicę Gilową.